Znacie na pewno ten temat, kiedy się siedzi w domu, ma się odpoczywać, jest się chorym, źle się czuje. <coughs> O właśnie. I człowiek zastanawia się, kurczę, no potrzebuję nowe dżinsy, tak jak w moim przypadku. Chciałabym jakieś nowe buty. Kurczę, czas na zakupy. No dobra. I to jest właśnie efekt. Plus jeszcze tu taki mały kartonik z Zalando. Efekt moich zakupów. I teraz tak. Pewnie nie wszystko zostanie, bo pewnie nie wszystko będzie dobre. Ale mam nadzieję na kolory, na coś nowego, innego, co wprowadzi do mojej szafy taką turbo świeżość. Hashtag świeżość Asi. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. <laughs> To przejdźmy do przejrzenia moich zakupów. Są nożyczki, jestem odpowiednio przygotowana. I teraz tak. Co tu mamy? Mamy reserved. Open here. No to open here. O, jaki fajny kartonik. Lubię, tak? Szczerze nie pamiętam, co tutaj jest, dlatego że jak w poprzednim haulu mówiłam, jakiś czas temu już te zamówienia leżą. Otrzymujesz od nas prezent na kolejne zakupy online. Dostałam <laughs> minus 10% na kolejne zakupy i już widzę kolory. <laughs> Bluza, którą pewnie kojarzycie z jednego vloga. Oh no, why? Dobra, to chyba tylko kurzyk. Chyba wystarczy rolka. Przybrudzenie delikatne. I teraz tak. Oglądałam sobie jeszcze raz tą bluzę. No i ona mi się mega podoba. Zobaczymy. Wzięłam tym razem rozmiar S, bo odchodzę od za dużych rozmiarów. Więc dobra, mamy eseczkę. Jest bluza. <clears throat> To też z jednego vloga powinniście kojarzyć. I wzięłam, słuchajcie, najmniejszy rozmiar, to jest 34. A, ceny, no tak. Stówka 70 zł. To są te leginsy dzwony.
Wzięłam najmniejszy rozmiar, zobaczymy, czy w nie wejdę, dlatego że to był duży problem z długością. I myślcie sobie, co chcecie. Mi się one podobają. Zobaczymy. Fajną pupkę robiły. Co prawda przez chorobę nie mogłam ćwiczyć, wiadomo. I nadal zresztą nie mogę. Ale zobaczymy. No i do tej bluzy wzięłam dresy. Dresy. Ojej, ojej, są milutkie. Ja też wzięłam eseczkę, 90 zł. One tutaj, ojej, one mają różne takie śmieciuchy. Ale tu nic. One mają też tutaj tą główkę myszki. Są fajne, mięsiste. No, po rozmiarze nie wiem, czy nie za małe. Zobaczymy, czy nie przedobrzyłam. Bo nie chcę też, żeby były takie, wiecie, obcisłe jak leginsy. Ale wyglądają ładnie, no i są różowe. Ja kocham różowy kolor. Teraz mamy Zarę. Już jakby tu odpakować, żeby Wam nie pokazać moich danych. Ok, nożyczki się przydadzą. Ok, znowu ładnie zapakowana paczka. <coughs> Mój ostatnio ulubiony kolor. Oj, ale chyba będzie za mała. Wzięłam sobie taką sukieneczkę bawełnianą w paseczki zielono-białe i ma takiego pięknego, nie wiem, królisia, pieska, nie wiem co to, ale jest przepiękny. <laughs> O, kolor piękny. Fajna bawełna. <coughs> I kosztowała 90 zł. Dobra. O, i to są dżinsy, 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 dżinsy. No przepiękny mają kolor, dodatki rose goldowe, nie wiem, czy to widać. Rozmiar 38, więc oj, obym w nie weszła, bo one wyglądają na małe. No, zobaczymy, ale kolor jest przepiękny. Tak wyglądają. To są Classic Mom Fit. Wysoki stan. Ile one kosztowały? 119 zł. No kolor mają przepiękny. Mam nadzieję, że będą dobre, bo bardzo mi się podobają. I ostatnia rzecz z Zary. To wzięłam sobie, słuchajcie, taką bransoleteczkę. 36 zł. Ona jest tutaj, jakby ją Wam pokazać. To jest taka wstążeczka jakby z literką A.
Jak Asia. Bardzo mi się podoba. Moje kolory. Na razie wszystko jest w moich kolorach, słuchajcie. Także fajnie. <clears throat> Dobrze. O, weźmy tą drugą paczkę z Reserved. I kolejna różowa rzecz. Ojej, jaka fajna. Tutaj mam rozmiar my. 30 zł. Bardzo milutka. Piękny jest ten kolor. Ja już to widzę, słuchajcie, widzę te dżinsy, tą bluzkę. Oh my god. Piękne. No ale ta bawełna jest po prostu cudowna. Rewelacja. I bluza. I tego się bałam, szczerze mówiąc. Tu mam też rozmiar M. I ona kosztowała 90 zł. Bałam się, to jest ta seria Chupa Chups. Bałam się, bo ona jest biała. I dlaczego ja ją wzięłam? Dlatego, że mam jedną bluzę z H&M-u, tą z żółwie ninjami białą. No ja ją uwielbiam. Ja bardzo dobrze się czuję w takich bluzach. No, zobaczymy. Zobaczymy. Wygląda bardzo ładnie. <coughs> Wygląda ładnie. Nadruk jest super. Kolory zdecydowanie moje. Także zobaczymy. W ogóle jak to fajnie wszystko <laughs> pasuje. Dobra, następna paczuszka. Answear.com. Odstąpienie. Tu mamy buty i mamy trencz. Właśnie, bo ja nie posiadam trencza. <laughs> Tak, jeśli znacie jakąś osobę, która nie posiada trencza lub nie znacie, to już znacie. Ja nie posiadam. Ale zaczniemy od butów. Dlatego, że są to, ojej, <laughs> są to Stany Smithy. Ja wzięłam rozmiar 39 1/3, to jest mój standardowy rozmiar z Adidasa. I chciałam białe Stany Smithy z jakimś twistem. No i twist jest zdecydowanie. <laughs> Dlatego, że jest to tył tych butów. No, <clears throat> one są super. One są super, one są fajne i one wbrew pozorom dla mnie będą uniwersalne. I słuchajcie, tak jak miałam przy haulu z H&M-u, gdzie wyciągałam te rzeczy i miałam takie myśli, Boże Asia, co ty zamówiłaś? Przecież to w ogóle nie jesteś ty. Tak, to jestem ja. <laughs> Te wszystkie kolory, takie buty, to jestem ja. Ja nie jestem beżowa.
Jest kolorowa. <laughs> Po prostu. Fajnie. Jestem ciekawa, czy wzięłam dobry rozmiar, dlatego że wydają się trochę duże. A rzeczywiście ze Stanów ja mam jedną parę i mam 38 2/3, ale przymierzałam je specjalnie przy zamawianiu, czy wziąć taki sam rozmiar, czy wziąć mój klasyczny i stwierdziłam, że wiecie, skarpetka to tam, to trochę stopa się jednak zmienia, więc wzięłam większe. No, na pierwszy rzut oka rewelacja, jak widzicie, naprawdę mega mi się podobają. No, fajnie. Będziemy mierzyć zaraz. I mamy trencz. I trencz jest z firmy Medicine. Ja wzięłam eseczkę. I już widzę, że kolor mi się nie <laughs> podoba. Wiecie, jak to jest. Na stronie ciężko jest określić. <coughs> Ciężko jest określić kolor czasami. No i niestety tu tak jest, że ten kolor jest taki, przede wszystkim on jest taki śliski, dłuższy, dodatki ma srebrne i co mi się już nie podoba, to to, że te guziki są całe porysowane. Każdy. Każdy jest porysowany. Co mogę więcej powiedzieć? Pasek. Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, jak ten kolor do mnie. Aczkolwiek to na razie jest pierwsza rzecz, która mi się nie widzi. I to tak zupełnie mi się nie widzi. Nie widzę się w nim. I kolejna rzecz, która nie jest kolorowa i mi się nie widzi. Rozumiecie? Paradoks? Jak coś nie jest kolorowe, to mi się nie podoba. No wiem, to jest beż. Uuu, tu jest brudny. On tu jest brudny. Słabo, słabo. Słabo generalnie weryfikują <coughs> wysłać brudny produkt do klienta. Answear. No. Nie podoba mi się, więc i tak, i tak nie zostanie, no przymierzę, ale jak gdyby i tak się w nim nie widzę, nie? Dobra, to tu mamy Answear, a teraz mamy Zalando. I to jest jedyny kartonik, który otworzyłam, bo mamy taką piękną bluzeczkę z moim jednym z ulubionych słów. Nope. <coughs> Dzwoneczek z Piotrusia Pana. Piękne kolory. Ja mam rozmiar my, dlatego że Zalando napisało, że trzeba brać rozmiar większy. No to wzięłam rozmiar większy. Mam jeszcze dwie pary butów. Pierwsza para butów to są sandały. Różowe. <laughs> Pewnie nikogo, kto mnie zna, nie zaskoczyłam. Są różowe, są leciutkie, są z pianki. Są firmy Fila, jak widać. Na takiej podeszwie dość ten, ale są leciusieńkie. Pianka jest twarda, więc jestem ciekawa, czy będą wygodne. I tak wyglądają. Ja mam rozmiar 39. I co jeszcze zostało, to jeszcze jedne buty. I są to takie Nike. <laughs> Forsy też mają ten akcent kolorystyczny, ale może trochę mniej taki oczojebny. Serduszko, tu jest napis Love, Love for all. A tu jest love po prostu. Bardzo ładne, fajne. I tu ryzykowałam, dlatego że nie było rozmiaru 38,5 z Nike'a. Ja mam z Force'ów 38,5. No i wzięłam 38. Boję się, że będą za małe. Ale zaraz sprawdzimy. To by było na tyle, więc mierzymy. Zaraz jakieś stylówki tu zrobię i Wam się pokażę. Ok, mam na sobie ten dresik z Reserved i buciki. I pierwsza kwestia to buty niestety są za małe, 38 jest za małym rozmiarem, muszę wymienić na 38,5, dlatego że bardzo mi się podobają, bardzo ładnie wyglądają na nodze, są takie, wiecie, taki mój typ właśnie. A dresik, jak Wam się dresik podoba? No, mi się bardzo podoba, kolory mi się bardzo podobają. Jest coś innego, coś takiego w moim asiowym stylu. Naprawdę mi się podoba. Spodnie może mogłyby być delikatnie większe, ale boję się, że jak wezmę rozmiar większy, to będzie już za duży, więc chyba je zostawię. Bluza ma idealny rozmiar, długość rękawa, tu ładnie szew spada, więc widać, że jest to model oversize. Ona jest takiej długości, a ja ją sobie tak podciągnę. I jestem taka cukierkowa dziewczyna. <laughs> To jest zdecydowanie coś, co ja bardziej lubię. Tada! I założyłam do tych dresików tą bluzeczkę. Mi się podoba takie zestawienie kolorystyczne. Co myślicie? Podwinęłam sobie rękawki, bo ono ma takie dłuższe. Można podwinąć albo zostawić. Ja podwinęłam. Turbo fajna bawełna. I tak to się prezentuje. Ona na pewno ze mną zostaje. <laughs> Colors Lover zdecydowanie. <laughs> No, spodnie. Weszłam w spodnie i to tak dosłownie weszłam. Mogłyby być luźniejsze, nie powiem, bo co prawda się dopięłam i tak dalej, ale to jest taki dość sztywny jeans. On nie ma w sobie ani grama stretchu, kolor ma piękny i ja je zostawiam. Zdecydowanie je zostawiam, dlatego że to jest jeans taki, wiecie, twardy, sztywny i on się rozejdzie. Także ze spokojem do butów. No, pięknie. No i mam na sobie tą bluzeczkę i co do niej nie jestem pewna, dlatego że rozmiar ma idealny. No, <laughs> to jaka ona jest milutka, też jest fajne. Ale czy ona nie jest za bardzo tu zabudowana? Chyba wolałabym jednak dekolcik. Nie wiem. Przemyślę to jeszcze, ale tak to wygląda. No i jestem w tej bluzie. Bluza jest super. To jest emeczka. No i fajnie wygląda. No. Będzie się brudziła. Turbo będzie się brudziła. Ale ten nadruk. Dajcie znać, co myślicie, bo ja tak szczerze mówiąc nie wiem. Nie wiem, czy nie jest za zwyczajna, ale fajnie wygląda do jeansów. Słuchajcie, teraz, kiedy chciałam składać rzeczy, zobaczyłam, jakie plamy ma ta bluza z Reserved. Więc <laughs> to, że zamawiacie coś do domu, nie oznacza, że dostaniecie świeże, czyste. No cóż, to niestety bluza wraca do sklepu. Stwierdziłam, że jak już jestem w stylówce, no to dopełnię moim trenczem. I <laughs> tak, spostrzeżenia co do samego trencza, którego nie polecam, to zobaczcie, jakie on ma krótkie rękawy.
Nie kumam, dlatego że generalnie rozmiarowo jest ok. Jest nawet, powiedziałabym, duży, bardzo duży. I jak tutaj wygląda? No, jakby fason oversize jest zachowany, ale rękawy są krótkie. Więc według mnie są za krótkie. Ja bym się tak nie czuła. Szczerze nie chce mi się zapinać tych nap, więc zrobimy tylko tak. I generalnie powiem tak, no kolor nie jest jednak taki beznadziejny, ale mi się nie podoba. Może równoważy całą tą stylówkę w tym wariactwie kolorystycznym, ale nie, ja się w niej nie czuję dobrze. I no nie, te rękawy, słuchajcie, te rękawy, ten materiał mi się nie podoba. Nie. Chociaż nie mówię, że jest beznadziejny, bo nie jest. Długość ma fajną. Nie. Założyłam sandały. Mam nadzieję, że je widać. Rozmiar git. Czy są wygodne? Ciężko stwierdzić. Czy są ładne? No ładny mają kolor. <laughs> Ale <clears throat> wiadomo, no założyłam je do jeansów. Też te kolory pięknie razem wyglądają. To są takie, wiecie, leczupeje. Kosztowały chyba 140 zł. Nie wiem, muszę przemyśleć je. Wyglądają całkiem fajnie. Tak mi się wydaje. Je jeszcze przemyślę. Mamy mnie w leginsodzwonach. Założyłam tą bluzeczkę, żeby to wszystko ładnie było widać. No i tak, <clears throat> co mam do powiedzenia? Mam najmniejszy rozmiar na sobie, czyli ten 34. No i nie było to jakiegoś turbo problemu, bo no to są właściwie leginsy, nie? Bałam się, że wzór się rozjedzie tej zebry. No i troszeczkę stracił na intensywności, ale nie tak mocno. Niestety nadal są za długie. Jest mi trochę przykro, dlatego że one naprawdę, wierzcie mi lub nie, ale one są naprawdę turbo wygodne. To są po prostu leginsy.
No ale niestety musimy się pożegnać definitywnie, no bo są za długie i tak wyglądają. Także nie. Okej, jestem w ostatniej stylówce. Sukienka jest ok, jest dobrej długości. Tak wygląda. Nic mi nie odsłania, jest bezpieczna, idealna na lato, na wiosnę. To jest ten typ sukienek, który wygląda trochę jak koszula nocna, ale mi to zupełnie nie przeszkadza, bo ja się tak turbo dobrze zawsze w takich sukieneczkach czuję, mam dużo tego typu i noszę je często. Także to jest to, ten pan the best. Mam też na sobie te buty Stany Smithy i słuchajcie, paradoksalnie, nie wiem, czy one mi nie są za duże. Zakładałam je na grubszą skarpetkę, no i wtedy są git. Nie wiem, sama nie wiem. Muszę je przemyśleć. Oczywiście do tej stylówki lepiej wyglądałyby klasyczne Stany Smithy, te z zielonymi tyłami, no ale ja zamówiłam takie. I też się zastanawiam, czy jest sens zostawiać obydwie pary, bo one są tak podobne i jedne i drugie mają te przezroczyste tyły. Tamte bardziej mają różowe, te brzoskwiniowe, pomarańczowe. Te są bardziej może delikatne, bo te tyły mają takie. W sumie jak na nie patrzę, to cały czas mi się mega podobają. Także nie wiem, <laughs> dajcie mi znać, co uważacie, czy Nike, czy Adidasy byście zostawili, a może obydwie pary, a może żadną. Także jestem ciekawa Waszej opinii. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy haul. Mierzymy takie zbiorcze różne firmy. Mam nadzieję, że coś takiego też Wam się podobało, bo nie ukrywam, że najłatwiej mi jest nagrać taki haul zbiorczy, bo jak zamawiam z jednej marki jakieś tam rzeczy, to z reguły coś muszę odesłać, a tutaj takich rzeczy jest dość mało. Także dajcie znać, czy coś Wam się podobało, czy coś może chcielibyście z tego kupić. Ja już wiem, co na pewno będę odsyłać, jak na przykład te dzwony z Reserved. No niestety nie mam szczęścia z rozmiarem i ta długość nie jest ok, ale niektóre rzeczy też mnie miło zaskoczyły. Także zapraszam do następnego, zapraszam do zostawiania łapek w górę, do subskrypcji i do zobaczenia w następnym. Pa!